Cześć, witajcie! Dzisiaj będziemy otwierać piątą serię Super Zinksów i to chyba ósma seria y, Super Thingsów. Y, takiego tutaj mam ludzika, dzisiaj go otworzyłem. To jest tost. Tutaj go położę i y, mamy tutaj dwa aerowagony, y, jednego srebrnego, normalnego, dwie niespodzianki, Starberry i taki jakby pociąg i do tego można przyczepić aerowagony i one tutaj mają takie skrzydła. Więc otwieram już ten pociąg. No, pierwsze co otworzę to ten pociąg. Tutaj teraz o. I teraz to tutaj otworzę. O, i popatrzcie, taki mamy ciuchcia, a on sobie o, strzela. To fajnie. Chwila, tutaj teraz włożę i to jest dobry. Chyba, znaczy nie wiem, czy to jest dobry, czy zły. Tego tutaj jak się chyba jakoś już tutaj go wkłada. O, chwila. Tutaj sprawdzimy na tym, czy on jest dobry, czy zły. Ten jest dobry, dobry, bo walczy ze złym. Więc teraz mamy taką ciuchcię i teraz otworzę to. Chwila. O, ale chwila, jeszcze wam zapomniałam pokazać, że tutaj jest Kid Fury. To jest najrzadsza figurka z, te, z tej samej piątej serii, a z tej Neon Blast. O, już, teraz tutaj trzeba. Tutaj. Teraz tutaj. O, tak. O. I tutaj mamy też taki rzadki srebrny, takie oznaczające tutaj będzie to wszystko położę. Otworzę, tutaj położę i popatrzcie, tutaj ten aerowagon otwieram i on ustawia skrzydła. Widzicie? Zostawił swoje skrzydła. Teraz ten aerowagon otwieram.
No chwila, może ten na końcu, a teraz otworzymy też figurki. O, popatrzcie. Mm, tutaj mamy takie trochę lata, a to taki, nie wiem co to jest nawet. To jest chyba hamburger. Dobra, to też odłożę tu. I teraz tutaj, patrzcie, dokładam tego ludzika. Tak wygląda. Tutaj, nie wiem co to jest nawet, ale to, to chyba jest kaloryfer. Na pewno, tak, to jest kaloryfer srebrny. Okej, i teraz o. Też i, i ten też rozstawia skrzydła. Patrzcie. Teraz to tutaj i je się da złączyć. Tylko chwila. Jeszcze tego trzeba włożyć do tego aerowagona, a tego do tego. I popatrzcie. Ten się podłącza. Ten się podłącza. I patrzcie. Widzicie? To teraz odłączę. I popatrzcie, chwila. Jeszcze raz wam coś pokażę. Bo zapomniałam, że to z tym trzeba. O, patrzcie. Jedzie, jedzie. I chwila. Tutaj muszę odłączyć. O, do tego i rozstawia skrzydła. Hmm. Teraz ten. Jedzie, jedzie, jedzie. I chwila. Jedzie, jedzie, jedzie. O nie! I rozstawia skrzydła. Hop. I leci. Teraz trzeba złożyć. I dalej jedzie. A chwila, tutaj... A, bo myślałam, że koła się ruszają. Ale popatrzcie, tak tutaj. Tutaj się naciska ten i ten. I tak się rozstawiają te skrzydła. Tutaj też. I teraz Starberry otworzę. Ja to tutaj przesunę. To Starberry to chyba jest dziewczyna. Chyba mi się tak coś wydaje. No chwila, a zresztą sprawdzimy. Tak, to jest dziewczyna, patrzcie. Starberry to jest dziewczyna. Chwila.
O, tak to wygląda. Ej, fajne to jest, bo to jest takie gumowe. Takie fajne. Jak prawdziwe to wygląda trochę. To wygląda jak prawdziwe, takie gumowe. Chwila. Chwila, chwila, chwila. O, już mi się jakoś udaje. O! I już to odkładam tu, to tu. I teraz popatrzcie, to. Ta powinna trzymać to węsę tu. O, chwila. Już wam pokazuję, jak to trzeba włożyć. Chwila, popatrzcie. Jakoś, jakoś tak tutaj się powinno to wkładać. Tylko jest bardzo ciężko. O, już. I popatrzcie, ona walczy z Thrasherem. Z Thrasherem już robiliśmy filmik. O, on tak wyglądał. Patrzcie. I kolejny filmik będzie z tą pizzą, ale może jeszcze przed tym też coś będzie. Na razie tutaj mamy dobrego, a w kolejnym odcinku o piątej serii to będzie też taki, tylko że zły. Ten zły to chyba będzie mm, chyba będzie ten, ale, ale też może być ten, ale mi się wydaje, że bardziej ten będzie. Ale już muszę kończyć. Pa, pa!